Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Krypto za drobne i reinwestycje. Tym razem z namiotu na powietrzu. Zobaczymy, czy mikrofon kierunkowy da radę wyciszyć jakieś tam odgłosy otoczenia. Ptaszki śpiewają, więc jest cudownie. Nie za gorąco, nie za zimno. Dobra, zaczynamy. Krótko, zwięźle i na temat. W ostatnim tygodniu wydarzył się Armagedon. Wszystko spadło bardzo mocno. Pokażę może to na przykładzie na Binance, na przykładzie Bitcoina. Zobaczcie, co tutaj się stało za ostatni tydzień. Spadliśmy z 65 tysięcy, to było 14 kwietnia, do aż 30 tysięcy 19 maja. Na tą chwilę wygląda to fatalnie, jakbyśmy szli całkowicie w dół. Natomiast z perspektywy świeczek tygodniowych, jak widzicie, jest tutaj zawrotka, ale nie jest ona jakoś taka bardzo znacząca w porównaniu do wzrostów, co zobaczycie na dalszym wykresie. A na początek może jeszcze przejdźmy sobie do rynku tradycyjnego, zobaczymy, co się tam wydarzyło za ostatni tydzień. Czy jest podobnie jak na kryptowalutach? Odświeżmy. Ostatni tydzień. Jak widzicie, tutaj bez jakichś większych zmian. Rynek jest podzielony, jak widać. Zawsze mam problem tu ze zmniejszaniem tego. Microsoft 1,20, Apple 1,50, Google lekko na plusie, Nvidia 5% na plusie. No generalnie stoi to wszystko w miejscu, tak? Natomiast na rynku kryptowalut za ostatnie, zmienimy sobie tu 7 dni. 7 dni. Boom. Czerwono, <laughs> nic zielonego oprócz dolara oczywiście. Dolar nie może tutaj zmienić bardzo swojej ceny. Ethereum minus 25%, BTC minus 11%, tu widzimy masakra, Doge, ADA minus 25%, XRP minus 40%.
Także jest masakra. Zobaczycie to po saldzie, jak sobie porównamy z tamtego tygodnia, a porównamy sobie ten tydzień. Jest to ładne tysiące do tyłu. Natomiast nie przedłużając, przejdźmy do zakupów. A właśnie, przygotowałem sobie jeszcze jedno coś fajnego. CryptoBubble pozwala obserwować projekty w formie zabawnych baniek. I ja tutaj dodałem projekty, które my skupujemy, tak? Więc tu się gdzieś zmniejszę. Dobra, na razie tak. Jak widzicie, projekty, które kupujemy w Krypto za drobne tutaj na tym filmie, po ostatnim przetasowaniu i zmianie giełdy na Binance. Jak widzicie, wszystko 30-40% w plecy, DOT prawie 50% w plecy, Bitcoin minus 17, czyli w tej chwili najlepiej było mieć Bitcoina, jeżeli nie miało się dolarów. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Cel jest niezmienny, czyli 100 tysięcy złotych za drobne do końca roku. A my przechodzimy do Binance'a i do zakupów. Jeśli Binance'a jeszcze nie masz, to z linku pod spodem masz 10% zniżki na opłatach transakcyjnych. Zakupy robimy tak jak zawsze. Saldo już doładowałem. Jak widzicie, mieliśmy zrobić 3-tygodniowe zakupy, ponieważ nie było ich w związku z blokadą Hotbita, więc doładowałem sobie 150 dolarów i w tej chwili przechodzę do zakupów. Jak pamiętacie, na giełdzie Binance minimalna kwota zakupu jest 10 dolarów, więc będziemy robić po 5 projektów. Jeden tydzień 5 projektów, drugi tydzień 5 projektów, trzeci tydzień i potem od początku, tak? W taki sposób będziemy działać na Binance. Jeżeli chcesz kupywać za drobne, no to w tej chwili Hotbita raczej nie proponuję, ale można wybrać KuCoin. Na KuCoinie jest tak samo, link wrzucę w opisie, tam też jest jakiś rabat, więc ja przechodzę do zakupów. Jedne zrobię tradycyjnie z Wami. Ulubione BTT, pierwsze czerwone i tu będzie za 10 dolarów. Kup. Aha, on tu się będzie czepiał, że musi być kwota większa niż 10. Zobaczymy, 10,01. Poszło, więc trzeba dawać 10,01. Dobra, widzimy się po zakupach. Dobra, ja już jestem po zakupach. Kupiłem 14 projektów, a nie 15, bo w jednym zakupie się pomyliłem. I dałem 10,3 zamiast 10,03, więc nie starczyło mi. No te 10 dolarów na Binance jest trochę uciążliwe, te minimalne. Natomiast jest tutaj większe bezpieczeństwo niż to, co się wydarzyło na Hotbicie.
Natomiast KuCoin, myślę, też jest w miarę stabilną giełdą. Jeszcze raz przypomnę, jeżeli chcesz kupywać za mniejsze kwoty, to tam jest możliwość na KuCoinie. Wtedy sobie można na przykład na Binance kupić dolary, tak jak to robiłem wcześniej, i przelać po sieci TRC20 na KuCoina i tam robić swoje zakupy za drobne. Natomiast z tego, co pamiętacie, część pieniędzy została przelana na portfel Trust Wallet. Jeżeli nie widziałeś tego, obejrzyj sobie ostatni odcinek. Odrabiam lekcję za to, co się wydarzyło, że środki zostały zablokowane na ponad 2 tygodnie i teraz będziemy regularnie co jakiś czas przelewać wszystko na portfel. Jak widzicie, w tej chwili jest tutaj 753 dolary, więc od razu sobie odpalmy kalkulator i zobaczymy, ile mamy na tą chwilę. Aż się boję patrzeć. 753 dolary plus. I teraz muszę odpalić drugi telefon, gdzie mam portfel. Dobra, jest odpalony. Przełączę kamerkę, żebyście widzieli, ile jest. 4592 plus 4592 równa się <laughs> 5345 dolarów. W tamtym tygodniu było 8834. Odświeżmy sobie jeszcze kurs dolara. I ile tam było, pamiętacie? 5345. 5345. 19 tysięcy, no 20 tysięcy złotych niecałe, a było w tamtym tygodniu 33 tysiące, z tego co pamiętam. Spadek jest ogromny, ale się nie poddajemy, ciśniemy dalej. Jeżeli to będzie faktycznie koniec tej hossy, no to trudno, trzeba będzie czekać na następną. Na pewno teraz nie ma sensu już tego sprzedawać przy takich spadkach. Natomiast ja swój cel kontynuuję i zobaczymy, jak to się dalej potoczy. 100 tysięcy złotych za drobne do końca roku. Taki jest cel tego wszystkiego. Na tą chwilę cofnęliśmy się do 1/5, a byliśmy w 1/3. Na zakończenie powiem jeszcze tylko, że my jesteśmy grupą osób, która na co dzień rozkminia takie historie i mamy plan nie tylko na tą hossę, ale i na bessę. Jeżeli chciałbyś się zapoznać z metodami, z których ja korzystam i gdzie ja zarabiam, no to jest taka strona łukaszpiekarski.com.
Jak sobie na nią wejdziesz, zapoznaj się z nią na spokojnie. 55 zł jest na start w jednym z tematów, w którym można sobie zdobyć darmowy depozyt. Pierwszy. Zapoznaj się z tą stroną na spokojnie, przejrzyj ją zasady, czym się kierujemy i na dole, jeżeli zostawisz swoją nazwę bądź imię oraz adres mailowy, otrzymasz oprócz tego bonusu 55 zł przewodnik po metodach, z których ja korzystam i z których ja generuję dochody i mam zamiar generować w najbliższej przyszłości. A wszystkie szczegóły są w mailu, który otrzymasz, a także na grupie i informacje z mailu, jak się do tej grupy dostać. Na dzisiaj byłoby to tyle. Trzymajcie się, nie sprzedawajcie. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ja nie sprzedaję, ja trzymam dalej. No bo te spadki tutaj 40-50% to nie jest dla mnie nic atrakcyjnego, więc wolę poczekać, nawet jeżeli miałoby to zająć dosyć dużo więcej czasu. Tyle ode mnie. Chciałem jeszcze pokazać Twittera na koniec. Nie wiem, czy pokazałem, bo zapomniałem. Tutaj Phil Konieczny, warto też go obserwować. Złożyło się 8 informacji negatywnych w ciągu ostatniego miesiąca, które pomogły w tych spadkach wszystkich, tak? Więc to jest po prostu moim zdaniem celowe działanie kogoś, aby tak się stało, żebyśmy po prostu sprzedali. Takie jest moje zdanie i takie zdanie mniej więcej wyłapałem z internetu po obejrzeniu <clears throat> naprawdę wielu godzin materiałów na różnych kanałach YouTube. Więc ty nie musisz oglądać materiałów wielogodzinnych w danym tygodniu. Ja nagrywam takie podsumowanie, taką pigułkę na tą chwilę co 2 tygodnie i robimy dalej zakupy za drobne. Zobaczymy, czy cel zostanie osiągnięty 100 tysięcy złotych do końca roku. Mam nadzieję, że się uda, a jak się uda w połowie, no to też nie będzie źle. Na razie, do usłyszenia, cześć.